Mecz na pewno odwołany.
Tak, mecz odwołany. Mówię, dzwonili przedstawiciele Piekar, że nie są w stanie dojechać.
Państwo będą coś z tym zrobić, jakiś, bo tu chyba już jest mowa o walkowerze.
Tu jest mowa o walkowerze, mówię, ale decyzja należy do komisarza Ligi ZPRP.
Jakieś zwroty będą?
No, możemy się, mówię, jakby to powiedzieć, ubiegać o zwrot kosztów organizacyjnych, ale to decyzję podejmie prezes klubu. Jestem zawiedziony ze względu na to, że cały tydzień, może nie tydzień, mówię, przygotowywaliśmy się do tego meczu i na pewno mecz by był interesującym widowiskiem, mówię, dla kibiców, którzy się tu bardzo dużo zjawiło i myślę, że na pewno, ja jestem 100% przekonany, że mecz by był wygrany. Pomimo że zespół Piekar jest wyżej od nas, ale jesteśmy dość dobrze przygotowani. Mówię, powrócił, mówię, kontuzjowany Basiak, mówię, i byłem pełen optymizmu, tak, dlatego innej opcji nie było jak zwycięstwo. Następny mecz idziemy do Wiretu i będziemy tam walczyć w Wirecie, mówię, o zwycięstwo, tym bardziej, że w tamtym roku żeśmy tam zwyciężyli, mówię, także w tamtym sezonie. Jak będzie, to zobaczymy. Natomiast za 2 tygodnie zapraszam wszystkich. Wyjątkowo, wyjątkowo ten mecz odbędzie się w hali Tosir na ulicy Krupniczej, w centrum miasta, o godzinie 17. Serdecznie zapraszam wszystkich, mówię, sympatyków piłki ręcznej. Natomiast jeszcze raz chciałbym przypomnieć, bo speaker to już przypominał, że bilety, które dzisiaj były na ten mecz, konkretnie na Piekary, a mecz się nie odbył, są ważne na następny mecz, czyli na mecz z Przemyślem. I kibice, którzy zachowali bilety, wejdą już bez kupowania dodatkowych biletów. Wejdą na te bilety na Przemyśl 8 lutego o godzinie 17.
Przede wszystkim musimy na łamach prasy przeprosić kibiców za to, że się nie odbył mecz, bo wszyscy się nastawiali. To jest sobota przecież, jest duża rozrywka, dużo jest miłośników piłki ręcznej. Także będziemy starali się jakoś to przeprosić na łamach prasy jeszcze raz kibiców. Tyle.
Ale przewiduje pan, że 8 lutego mecz odbędzie się?
Nie, no będzie, to jest w programie mecz ligowy, tylko będzie na innej hali, to będzie na hali Krupniczej.
To z Czuwej chyba Przemyśl jest właśnie przewidziany jako przeciwnik ligowy. No. Także będzie, na pewno będzie, tak. Ten mecz, nie jestem pewien, być może Polski Związek Piłki Ręcznej ustali nowy termin, bo trudno powiedzieć, jak to będzie, czy przyzna walkover. No, wolelibyśmy, żeby to już było przyznane jako walkover i zakończony ten temat. No.
No troszkę są kibice całkowicie załamani, wiadomo, nie? No, że się mecz nie odbył i każdy był przygotowany na dobre widowisko, dobre spotkanie, że się odbędzie tutaj. I właśnie nasze tarnowianie walczą o dobry wynik, tak samo i w tabeli i to no nie odbyło się, no trudno, no przeciwnik nie przyjechał. Tak się stało, no. No przeciwnik załamał się, proszę, na bramce stanęli tam przewiezie do Krakowa i wrócili z powrotem. No. Samochód tam nawalił coś, no. No, bardzo trudno, tak powiedzieć, no. Ja jako ja zawodnik, byłem zawodnik tutaj tarnowski, no i tak samo chciałem wszystkim podziękować. No i dalszych sukcesów tutaj, żeby osiągali moi zawodnicy tutaj w Tarnowie.
Przyjdzie pan 8 lutego na mecz?
Tak. Na meczu 8 lutego tak, przyjdziemy razem wspólnie. Ja zawsze przychodzę z żoną, z córką. No, ja tutaj grałem, tu się wychowałem i tak samo życzę wszystkich sukcesów, żeby tutaj była dobrze rozwinięta. Jak słyszałem tutaj wypowiedzi moich kolegów, że mecze będzie się odbywały na Krupniczy. Czy to jest prawda?
Tak.
Prawda? No także tam bardzo bym chciał na Krupniczy, bardzo hala bardzo widowiskowa, szersza fala, a tutaj wiadomo jest, jak tu jest, nie? No, wszystko jest pod dachem, nie? Wiadomo. I tak samo bym chciał wszystkich zachęcić tam w imieniu moim, kolegów, trenerów, tam na tę halę, na Krupniczą, żeby tam razem kibicowali i dobre wyniki koledzy nasi, moi osiągali.